Witam, witam i o produkty z soczystej półki pytam. Dzisiaj bierzemy na tapetę olejek eteryczny. Coś ulotnego, coś wspaniałego. Co to jest ten olejek eteryczny? Oczywiście mam tutaj ściągę. Cyk. Co fajne, ktoś pomyślał i cały katalog jest zrobiony alfabetycznie. Czytajmy o szałwi. Zapach. Nuta głowy, ziołowy, owocowy, kamforowy, świeży. Pozyskiwany z kwiatostanów i liści szałwi hiszpańskiej metodą destylacji z parą wodną. Olejek szałwiowy wykazuje właściwości przeciwzapalne, lekko przeciwgorączkowe, przeciwwykrztuśne, przeciwbólowe, rozkurczające, ściągające i odświeżające. Hamuje pojawienie się oznak starzenia, Zbigniew, będziesz wiecznie młody, starzenia skóry, zmniejsza rozstępy i blizny i odżywia skórę głowy. Wspomaga trawienie, ułatwia oddychanie, a także uspokaja i relaksuje. Stosowany na włosy nawilża je i pielęgnuje. Pomaga złagodzić łupież, oczyszczając skórę głowy. Zastosowanie: kąpiele, masaże, inhalacje, okłady, nawilżanie powietrza, wcierki. Taki oto właśnie mam tutaj katalog i z niego mogę sobie wszystko pięknie przeczytać. Na dwie rzeczy chciałbym zwrócić uwagę. Jest to olejek, który możecie bez problemu sprawić swoim dziadkom, szczególnie dziadkom, a nie babciom, ponieważ zobaczcie, jak bardzo często starsi ludzie są mega eleganccy, zawsze w garniturze, do kościółka, na jakąś imprezę, natomiast nie są w stanie zapanować nad łupieżem. Przez to, że organizm jest już starszy i ten jego układ odpornościowy nie funkcjonuje tak jak należy, on bardziej się skupia na tym, żeby chronić wątrobę, żeby chronić serce, a nie chronić skórę. I dlatego to jest ważne, żebyście powiedzieli: dziadku, wujku, możemy ci pomóc. I teraz wystarczy, że do szamponu, który non-stop używa, dodacie odrobinę oleju kokosowego. Wystarczy to zmieszać. Słuchajcie, mamy 3/4 szamponu, dodajemy 1/4 szamponu, przepraszam, do 3/4 szamponu dodajemy 1/4 oleju kokosowego, ale zanim ten olej dodamy, musimy dodać około, jeżeli to będzie taka butelka 250, to minimum 20 kropel olejku szałwi. Mieszamy to i rozpuszczamy w oleju kokosowym, następnie wlewamy do szamponu i zdecydowanym ruchem mieszamy. Mieszajcie zawsze, jeżeli jest prawie pełna butelka, dlatego że jeżeli będzie tego dużo mniej, powstanie mnóstwo piany, która później przy otwarciu nam będzie szukała ujścia. Głowa głową, a przy okazji zadbajmy o rozstępy.
I takim miejscem, o którym powinniśmy dbać, ale my mężczyźni się znowu wstydzimy, to są pachwiny. Jeżeli porozmawiacie z kolegami, bo zwykle nas nigdy ten problem nie dotyczy, to się okaże, że prawie u co drugiego mamy problem z rozstępami. I teraz szałwia oczywiście, że nam bardzo pomoże. Potrzebujemy tutaj olejek bazowy w postaci pestki moreli gorzkiej. I teraz na takie 5 ml na dużą łyżkę stosujemy 5 kropel olejku szałwi i nakładamy 2 razy dziennie. Znowu Was zaskoczę. Nakładamy przed kąpielą, a nie po. Jeżeli te rozstępy są świeże, jeżeli są jeszcze takie różowe, to jesteście w stanie je zlikwidować prawie w 90%. Jeżeli nie będziemy tego systematycznie wykonywać i będą już blizny, one oczywiście są w stanie się jakby zaniknąć, ale pod kątem tego, że ten koloryt nam się wyrówna. Dlatego najlepiej 2 razy dziennie na te pachwiny olejek nakładamy i będzie to pięknie pasować. Jeżeli chcemy, żeby lawenda działała jeszcze bardziej uspokajająco, to kropelkę lawendy, kropelkę szałwi na poduszkę i zobaczycie, jak będziecie pięknie zasypiać i spać, i spać i obudzicie się po prostu
wypoczęci. Życzę wspaniałości i zapraszam oczywiście do tego, żebyście tutaj subskrybowali. Mimo że kanał jest kanałem produktowym, to bardzo chętnie komentujcie i piszcie, o czym mamy kręcić filmy. Do następnego. Cześć!